Witaj na kanale Rudziutkiej.
Cześć, witam na moim kanale, na kanale Rudziutkiej. Dzisiaj zapraszam na projekt Denko i teraz szybciutko, nie przedłużamy. Płyn micelarny z Garnier, bardzo fajny, duża pojemność 400 ml, bardzo fajnie sobie radzi ze zmyciem makijażu. Ja tutaj mam jeszcze troszkę, bo planuję porównać trzy produkty, właśnie płyny micelarne i właśnie potrzebuję go jeszcze tak chociaż na raz. Kolejną rzeczą jest woda różana, bardzo fajna. Ja nie używam jej z płatkami kosmetycznymi, tylko po prostu po umyciu żelem twarzy daję sobie trochę na rękę i wklepuję. To według mnie dużo lepiej działa, a robię tak w sumie od niedawna, ale polecam ten sposób. Nisiaks właśnie nagrała kiedyś o tym film niedawno i właśnie stwierdziłam, że będę tak robić i widzę faktycznie różnicę. Bardzo fajny. Teraz mam tonik ogórkowy, też się sprawdza bardzo fajnie. Kolejne będzie mydło do rąk. Tutaj mamy pomarańcze i pomelo. To było takie gęste, żelowe, pomarańczowe mydło z Wilko. Ślicznie pachniało, dlatego kupiłam właśnie to mydło, bo bardzo mi się podobał zapach. Wykończyłam również rybki z Rival the Loop i to są te z ginkgo i witaminą E z Rossmanna, jest ich 7 sztuk, one są niedrogie. Ja pierwotnie z nich nie byłam zadowolona, ale kiedy zaczęłam używać ich z żelem aloesowym, podejrzewam, że tak samo z żelem hialuronowym by się sprawdziły. Stwierdziłam, że są bardzo fajne, ponieważ lepiej się wsiąkają w skórę i lepiej tą skórę nawilżają, a nie tak jak są osobno używane bez niczego, to zostawiają taką tłustą powłokę i myślę, że nie wnikają w skórę tak, jakby mogły. Trzy balsamy do ciała, ja ich nie będę opisywała, ponieważ nagrałam filmik porównawczy różnych balsamów do ciała, więc odnośnik gdzieś tutaj zostawię, jeżeli jesteście ciekawe. Johnson's Baby Bedtime Lotion to jest taki lawendowy, bardzo fajny, lekki, nawilżający, podobał mi się, tak w skrócie. Masło Soap and Glory, bardzo fajne, dość tłuste, super nawilża, bardzo mi się podobało, zwłaszcza jeśli chodzi o zapach. I też bardzo fajny produkt, czyli dla kobiet w ciąży. On pomaga, żeby nie wytwarzały się jakby rozstępy. Bardzo ładnie pachnie, ale wiem, że nie każdemu się podoba taki naturalny zapach kakao, więc warto powąchać, ale jeśli o mnie chodzi, to naprawdę super. Gęsty, bardzo fajnie nawilżający balsam do masażu ciała. L'Oreal Ever Sleek i to jest szampon, który ja kupiłam w Funciaku. Wiem, że normalnie można go kupić drożej, dużo drożej. Ja zawsze używam z odżywką, więc jeśli chodzi o sam szampon, to nie jestem w stanie wiele powiedzieć, ale pienił się fajnie, ładnie oczyszczał włosy. Myślę, że całkiem fajny. Jest tutaj go 250 ml.
Krem do twarzy Babaria, właśnie ja go kupiłam na Teneryfie. Pojawi się na pewno filmik, ale chcę kupić, bo mam nowego laptopa, ale chcę kupić jeszcze jakieś fajne oprogramowanie, jakiś program do montowania filmików, bo jak na razie jestem na Movie Makerze, więc to nie jest zbyt taki profesjonalny program. Chcę kupić coś lepszego, więc trochę pewnie można jeszcze poczekać niestety na ten film, ale już wiem chyba jaki, więc przynajmniej tyle. I to jest Babaria Natural, to jest krem przeciwzmarszczkowy, bardzo ładnie nawilżał, był taki, no a nie był za gęsty, nie był za lekki, no bardzo fajny krem z przyjemnym składem. I ten krem też nie był drogi, ponieważ trio, czyli dwa kremy i żel, kosztowało, nie pamiętam, gdzieś około 12-14 euro, więc myślę, że dobry zakup. Balmi balsam do ust, ja go kupiłam na ogromnej promocji za funt 50 gdzieś około, z 5 funtów, ja też już parę razy o nim wspominałam. Fajnie nawilżający, niestety skład pozostawia trochę do życzenia. On był w takiej fajnej bombce, bo to była seria świąteczna, jakby prezent na święta, który można było kupić. I gdy się święta skończyły, właśnie były te fajne promocje. I została sama kolorówka. Tutaj już zdarte brzydkie opakowanie. Perfect Skin Eyeshadow Base i to jest utrwalająca baza pod cienie do powiek Professional. To była naprawdę bardzo fajna baza z Bell. Niestety dość szybko się skończyła. I ona jest niedroga, bo ja nie pamiętam, ile dokładnie kosztowała, gdzieś koło 10 zł, 15, myślę, że na pewno więcej nie. Ale naprawdę przyzwoita, zwłaszcza że cena niska. Teraz będą 4 podkłady. Aż 4. I pierwszym podkładem będzie Infallible z L'Oreal. Ja nagrałam test na żywo, no na pewno recenzję tego podkładu. Ja byłam na początku z niego bardzo zadowolona. Niestety pod koniec zaczął jakby krócej trzymać na twarzy, ale myślę, że i tak dość przyzwoity podkład. I jest go, wiadomo, 30 ml. No nie wygląda teraz za ładnie, bo już jest skończony. Następnie Catrice Photo Finish 18-godzinny Liquid Foundation. I tutaj ja nie byłam z niego zadowolona i mieszałam go z innymi. A dlaczego nie byłam zadowolona? Ponieważ szybko bardzo schodził z mojej skóry, jakoś tak, no nie trzymał się na pewno 18 godzin jeszcze do tego, no nie. Ale jak mieszałam go właśnie tutaj z tym z Astor Perfect Stay Foundation 24 godziny Perfect Skin Primer, to naprawdę fajnie to wyglądało wtedy razem. I a propos tego właśnie, który już też mi się skończył. I ten podkład był naprawdę fajny, ale niestety jeśli chodzi o tą porę teraz właśnie zimową, mimo że to jest chyba jeden z najjaśniejszych albo nawet najjaśniejszy podkład, to nie, Golden Beige.
102. No był dla mnie trochę za ciemny, ale wydaje mi się, że jak go znajdę gdzieś na półce i w jaśniejszym odcieniu, to na pewno bym się skusiła. Gęsty, ładnie zakrywa niedoskonałości, bardzo fajny podkład. Ostatni, który mam teraz właśnie na cerze, to jest Wake Me Up Foundation. I on jest taki z delikatnymi drobinkami, nie wszyscy je zauważają, ale to chyba zależy też, jak światło padnie, ponieważ pewnego dnia, kiedy miałam go na sobie, moja koleżanka się mnie zapytała, co robiłam, że się spociłam, a okazało się, że po prostu te drobinki się tak odbijały, że wyglądało to chyba jak pot.
Jeszcze jedno tam zostało.
Tak, i moja córka mi tu podpowiada, bo jest obok, że mi coś tutaj jeszcze zostało, tak, bo to jeszcze nie koniec. I mam tutaj również Astor Stimulash Volume Mascara, oczywiście czarna. Mi się niestety teraz wiele tuszy do rzęs nie sprawdza, ponieważ mam krótkie rzęsy. Chciałam sobie zapuścić i kupiłam jeszcze raz FEG odżywkę do rzęs, ale chyba nie mogę jej stosować, ponieważ jestem matką karmiącą i tam no niestety jest napisane na opakowaniu, że nie powinnam. Więc jak na razie poczekam chyba na nią i może poszukam czegoś naturalnego. Jak macie jakieś wiadomości, co można stosować na porost rzęs, gdy się karmi, to z chęcią bym chciała się dowiedzieć. Ta maskara zawiera biotynę, aminokwasy i aktypeptydy. Ma właśnie stymulować wzrost rzęs. Ja nie zauważyłam, ale nie używam jej regularnie. Ale na moich krótkich rzęsach wyglądała dość przyzwoicie, co rzadko się zdarza. Lepiej tusze się sprawują, gdy mam długie rzęsy. Teraz niestety zaczęła już tak, no nie daje takiego ładnego efektu na rzęsach, ponieważ się stają no takie no, pozlepiane, grube, więc idzie do kosza. I dwa ostatnie produkty, czyli Kobo 101 Mono. To był biały cień do powiek, bardzo fajny. Dość pylił, ale był przyzwoity. Niestety pod koniec mi się skruszył całkiem i go wyrzuciłam. Teraz go wyrzucam. Ale powróciłabym zdecydowanie. W ogóle nawet podobają mi się te cienie Kobo. Są podobne do inglotowskich. I ostatnim produktem, którego również mam pod oczami, nie wiem czy widać, to jest L'Oreal w odcieniu 2 Wanilia. Nie daje mocnego krycia pod oczami, jest delikatny, czuję, że skóra oddycha, jest mięciutka, bardzo przyjemny produkt, zdecydowanie, i też myślę, że mogłabym spokojnie do niego powrócić. Dla zainteresowanych, co mam na ustach, jest to pomadka firmy Astor w takim pięknym biało-złotym opakowaniu Soft Sensation 403 Attractive Coral. To są już wszystkie produkty, które wykończyłam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! <laughs> No, a teraz weźmiemy tą poduszkę i teraz powiedz.
Daj, daj.
Powiedz, witaj na kanale Rudziutkiej.
Nie mogę, bo już się zmęczyłam.
No dobra, no to nie mówimy.
Więcej gadania.
Dobra, to teraz cześć, witam na moim kanale.
Głaskaj mnie.
Proszę?
Głaskaj.
Głaskam, głaskam. Miło?
Miła.
Płyn micelarny z Płyn micelarny z Garnier... Płyn micel...
To nie jest zużyty.
Co? No prawie zużyty, bo jeszcze potrzebuję go na raz. A skąd ty wiesz, że to są zużyte rzeczy? Ty jesteś kochana. Płyn micelarny z Garnier. Bardzo fajny, 400 ml, spora pojemność, niedrogi, bardzo fajnie sobie...
Ale on do czego on służy?
Do zmywania makijażu.
Do twojego?
Mhm. Tak?
Na przykład tak?
Tak, na przykład do oczu. Bardzo fajne.
Jeśli on jest.
Nie, to już jest tylko tak, bo mama wymieszała z wodą, żeby zużyć całe, wiesz? No już tego się nie da tak zużyć.
Aha.
To jest...
A mi też się to podobało.
Fajne było, co? No teraz będziemy mieć inne jeszcze.
Tak.
Teraz jest mango i papaja chyba, a później będzie o zapachu truskawek. Mhm. Fajnie, co? Z Rival de Loop kapsułki nawilżające. Jest tutaj... Kto przyszedł?
Kto? Jakiś gość. Podoba mi się te twoje perfumy.
Tak? To jest kremik. Mamusia go już wykończyła. Dragon, to jest Dragon Marcysi ulubiony. Pokażę Wam. To jest Dragon My Little Pet Shop i Marcysia się lubi nim bawić. I ma ładne uszka brokatowe. Tak?
To też mi się podoba.
Tak, a to wszystko idzie do kosza, bo już to są zużyte kosmetyki. Ale to dobrze. Będzie mama mogła kupić nowe.
Wszystkie mi się podobają, ale mi się nie podoba, że wszystko jest złudzone.
Zużyte. Mhm.
Jak
Ale mamy nowe. Widzisz, ten balsam twój ulubiony też się skończył, a mamy nowy. Kokosowy.
ten się nie skończy.
No, ten się nie skończył.
Bo mamy go bardzo dużo.
On był naprawdę fajny.
Co ładnie ja wyglądam.
Ty zawsze pięknie wyglądasz, kochanie, przecież. Zawsze. A Perfect Match w odcieniu waniliowym.
Jak ma ładny to.
O, powiem zaraz, co mam na ustach. Dziękuję. I chodź, przytulasku mój. Przytulasku, Marysia idzie do nas, Marysia idzie. No, to tylko mama powie papa do widzenia. Dobra? I koniec oglądania. Koniec.
Papa filmie.
Papa filmie.
Papa wszystkim.
Nie, papa filmie.
Bo tam cię będą ludzie oglądać w telewizorze.
Gdzie? No gdzie?
Na YouTube.
Na internecie, w komputerze ktoś sobie może ciebie włączyć. To ty mu mówisz wtedy, papa, mój drogi. Papa, moja droga.
Ale a kto?
A jak nie wiesz, kto będzie oglądał, czy chłopczyk, czy dziewczynka, to mówisz, papa dla wszystkich.
Wszystkim. Cześć wszystkim. <laughs> Uwaga, bo mi tu kamerę przesuwacie.